Witajcie bracia i siostry. Dzisiaj mamy troszkę później antidotum, a to dlatego, że kolega zaspał. <laughs> Nie, nie, to nie dlatego. To dlatego, że wczoraj po prostu tu zrobili takie spotkanie, że ono się skończyło przed pierwszą w nocy i nagrywamy dopiero dzisiaj, więc dlatego jest później. Kochani, tego pana już znacie, ale pan się jeszcze może przedstawić. Proszę bardzo, proszę. Co pan o sobie powie?
Pan, pan ma na imię Krystian i się zna z Witkiem.
Jest...
Nie. <laughs>
On ma takie śmieszne nazwisko, dlatego nie będziemy mówić z tyłu, w napisach też nie będzie.
Nie, nie, w ogóle.
Lepiej, żeby nie było. Tak. Słuchajcie, kochani, <laughs> jesteśmy w Gorzowie. Dokładnie to nawet w Wawrowie koło Gorzowa.
W Wawrowie. W Wawrowie. Wczoraj ustaliliśmy, że to nie jest już Gorzów.
To już nie jest już tak, tak, nie Gorzów, ale w Gorzowie są rekolekcje dla małżeństw, a tutaj w Wawrowie jutro zaczynają się dla parafii.
Rekord. Tak.
No, parafialne, dobrze.
I zapraszamy.
I zapraszamy. W Wawrowie. Tam Tomek Wawrów, szczególnie Cię pozdrawiamy. Powinieneś przyjechać, bo to jednak będzie, bo ta nazwa zobowiązuje. Jedziemy, kochani. Michał, siódmy rozdział. To co, czytasz? Czytasz.
Czytaj, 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 już się rozpędziłeś.
Ja. Paś lud Twój, Panie, laską Twoją, trzodę dziedzictwa Twego, co mieszka samotnie w lesie pośród ogrodów. Niech wypasają Baszan i Gilead, jak za dawnych czasów. Jak za dni Twego wyjścia z ziemi egipskiej ukażę mu dziwy. Któryż Bóg podobny Tobie, co oddalasz nieprawość, odpuszczasz występek reszcie dziedzictwa Twego. Nie żywi on gniewu na zawsze, bo upodobał sobie miłosierdzie. Ulituje się znowu nad nami, zetrze nasze nieprawości. Wrzucisz w morskie głębiny wszystkie ich grzechy, okażesz wierność Jakubowi, Abrahamowi łaskawość, co poprzysiągłeś przodkom naszym od najdawniejszych czasów. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan coś powie, skoro ja czytałem.
Mnie porusza to pierwsze zdanie. Paś lud Twój, Panie, łaską Twoją, trzodę dziedzictwa tego Twego, co mieszka samotnie w lesie pośród ogrodów. Jakby ta prośba Micheasza e, bardzo mnie porusza, bo on widzi lud, e, który gdzieś zaginął. Jest samotny, jest porzucony i on prosi Boga o to, żeby przywrócił tą pierwotną radość, żeby oni jakby wrócili z tego, z tego zagubienia, tak jakby dzisiaj się zagubili w, w Egipcie, i on i prosi Boga, żeby ze względu na swoją dobroć, żeby ze względu na, swoją, na swoje miłosierdzie, który, Boga, który oddala właśnie występek, żeby zechciał z powrotem objąć troską pasterską swój lud. To jest dla mnie taki pierwsze, co mnie uderzyło jakby w, w tym czytaniu.
No mnie druga rzecz, znaczy w sumie druga, no nie chodzi o to, że mnie druga, tylko inna. O. <clears throat> Ona nie jest druga co do kolejności. Chodzi o to, że Micheasz jest człowiekiem, który Yy, zna prawdziwy obraz Boga, bo z tego wszystkiego dalej wynika, że on wie, że Bóg oddala nieprawość, odpuszcza występek, nie żywi gniewu. W odróżnieniu od człowieka, wczoraj o tym też rozmawialiśmy tu z księżmi, tak o gniewie. Co było drugie? Gniew i... To ważne.
Nie wiem, co masz na myśli, to,
Już nie pamiętam, bo taka rozmowa tu była fajna wczoraj o gniewie, że, yy, że gniew jest dobry, bo to jest emocja, znaczy no, obojętny, a uraza jest czymś złym, czyli jeżeli z gniewu przejdziemy do urazy, dobra, ale no Bóg tego nie ma, już na pewno nie trzyma urazy, to żebyśmy wiedzieli, czyli w tym Bóg na pewno nie jest podobny do człowieka.
że gniew jest emocją. No właśnie.
My lubimy trzymać w sercu urazę, czy w głowie gdzieś się ją tam trzyma. Bóg taki nie jest, nie? Odpuszcza występek, to jest bardzo fajne. Ulituje się znowu nad nami, zetrze nasze nieprawości. Czyli nie, że Bóg nam każe zetrzeć nasze nieprawości. Bóg zetrze nasze nieprawości. I tu, Krystiana, zadam pytanie. Yy, możesz mi odpowiedzieć, podstępne będzie, tak?
Podstępne może.
Yy, czy ty doświadczasz tego, że, że im bardziej idziesz za Bogiem w swoim życiu, tym mniej w ogóle koncentrujesz się na, w takim, takim swoim złu, czyli że tu mi nie wychodzi, tu, że, że, że w ogóle to jest gdzieś tam hen daleko zostaje, ta twoja małość, słabość.
Tak. Mogę.
Znaczy masz w ogóle jakąś małość, słabość, czy ty tylko nieustające pasmo y, sukcesów tylko i...
Nie, nie, no jakby... Tak, tak, tak.
Aha, rozumiem.
<laughs> Tak. To do tego zmierzam, do tego zmierzam.
<laughs> Do tego tak.
<clears throat> Faktycznie coraz bardziej porusza mnie taka rzecz, że mm, tak powszechnie w Kościele jest tak dużo zadośćuczynienia, tak dużo takiej, takiej próby teologii retrybucji, gdzie człowiek próbuje jakoś wynagrodzić Bogu. Natomiast im i...
Retrybucja.
Proszę?
Retrybucja. Dobrze, musimy przepisy na dole zrobić.
<laughs> Natomiast, natomiast faktycznie doświadczam tego, że im dłużej jestem z Bogiem, tym bardziej widzę, że Jemu nie zależy na tym, żeby, żebym ja mu coś wynagradzał. On te rzeczy, mam wrażenie, że czy doświadczam tego, że on mówi, tym się nie przejmuj, jesteś dzisiaj, jesteś w, w ciele, które jest podlega, podlega grzechowi. Patrz na mnie i patrz, co ja chcę dzisiaj z tobą zrobić, co, gdzie chcę, w którą stronę chcę, żebyśmy, żebyś za mną poszedł. Na tym się koncentruj. Koncentruj się na tym, w którą stronę ja idę i idź za mną. To jest jakby najważniejsze wezwanie. On zna moją małość, zna wszystkie moje słabości. Nic się nie da ukryć przed nim, nic. To tu w ogóle nie ma co się oszukiwać. Więc każdego dnia upadamy i każdego dnia to On jest tym, który daje mi nadzieję na podniesienie, który mnie podnosi i każdego dnia jakby pokazuje mi, mimo twoich upadków, ja cię wciąż kocham, ja cię wciąż chcę, ja wciąż cię wzywam, idź dalej za mną.
Amen. No mi się jak skojarzyło od razu z fundacją. Za nim.
A, faktycznie my, no tak, przypadkowo tak.
Idź za nim. Przypadkowo. Pierwszy raz tą koszulkę ubrałem. Jest świeża, nie wiem w ogóle, czy się ruszać. Czy...
Może ty mnie zasugerowałeś, to może to, tak, tak, to nie, nie.
Zasugerowałem cię, tak, tak. Pewnie Bóg taki nie jest. <laughs> <laughs> Dobra. <clears throat> No to idziemy dalej, bo to się wydłuży. Nie zdążymy na Eucharystię, bracie. sto trzy psalm dzisiaj.
No to jest właśnie piękny psalm odpowiedzi, bo psalm responsoryjny to jest psalm odpowiedzi Kościoła na słowo skierowane do nas w tym pierwszym czytaniu. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie twoje choroby. On twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i miłosierdziem. Nie zapamiętuje się w sporze, nie płonie gniewem na wieki. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsunął od nas nasze winy.
Amen.
Amen.
Czyli dokładnie to, co w sumie powiedzieliśmy wcześniej i co pokazuje Micheasz, który już wiemy, zna Boga. Pytanie jest teraz do nas, czy ja dzisiaj znam takiego Boga, czy ja dzisiaj żyję w takiej relacji z Panem Bogiem, by moja odpowiedź na to, co było wcześniej, była właśnie taka. Błogosław duszo moja Pana. Nie tam znowuż jęcz, wzdychaj, nie znowu klep się po, po plecach, czy, czy, czy po brzuchu, czy się biczuj. Wiadomo, przesadzam teraz, nie? Tylko czy ja znam takiego Boga, który cokolwiek mi złego nie wyszło wczoraj, ja dzisiaj wstaję, otrząsam się z tego, bo Bóg już zapomniał i znowuż idę ku dobremu oczywiście, nie, że idę w zaparte jeszcze gorsze, tylko że niezależnie od upadku idę znowuż do przodu, podnoszę twarz do góry, mówię: Panie, dziękuję, że mi przebaczyłeś, idziemy dalej, nie? Tylko to dziękuję, przebacz, że mi przebaczyłeś nie jest czymś, co mnie zachęca do tego, żeby znowu grzeszyć, tylko dokładnie przeciwnie. To jest to, co mówiłem, że, że, że w ogóle w naszym życiu nie koncentrujemy się na tym, żeby robić coś źle, że w ogóle, że w ogóle wysiłku tam nie stawiamy żadnego, że to naturalnie, <clears throat> wznosząc oczy w górę, to jest ten oczywiście symbolika, no, że Bóg jest w góry, tak, że wznosząc oczy, oczy do góry, jakby naturalnie nie chcę robić zła i go nie robię. Czy, czy, czy...
Nie robię go dlatego, że nie chcę go, zas- nie chcę go zasmucać. Wiem, jaki jest, wiem, że mogę mu sprawić przykrość, ale nie chcę.
Ale to ja mam jeszcze inaczej, bo jakby, bo jakby żyć z Nim powoduje, że ja mam w ogóle inne pragnienia i moje pragnienia nie idą w kierunku zrób coś złego.
Nie chcę? Tak.
No.
Nie, no w ogóle się w tym się zgadzamy, tylko też jakby mm, staram, jeżeli Bóg mi rano, wieczorem pokazał na modlitwie, że, że coś było nie tak, no to mówię, okej, tobie się to nie podobało, tobie się to nie podobało, postaram się ja tego nie robić, a ty mnie wspomóż łaską, żebyśmy, żebym poszedł za tobą.
To dziś będzie tak, żebyśmy dalej szli razem. Amen. No to chwała Panu. Obdarza cię łaską i zmiłowaniem. On twoje życie ratuje od zguby. To jest końcówka już, tu jeszcze było wcześniej, leczy wszystkie choroby. <clears throat> A nie, to nie końcówka.
No właśnie, On leczy wszystkie choroby. Czy my pozwalamy Mu na to, żeby to On leczył wszystkie choroby? Wiecie co, wczoraj jechałem od dziewiątej rano do szesnastej czterdzieści sześć. Z małą przerwą po środku do rodziców zjechałem. Nadłożyłem trochę kilometrów i czasu. I wiecie, że od tej, od dziewiątej jeden zacząłem rozmawiać przez telefon. I rozmawiałem do szesnastej czterdzieści sześć. Powiedziałem, przepraszam, bo już dojechałem na miejsce, muszę skończyć. Cały czas ludzie dzwonili po kolejną sprawę, żeby Bóg załatwił, żeby Bóg uzdrowił, żeby Bóg zmienił, żeby Bóg uratował. No, yy, ciągle za mało ludzi procentowo Go zna i wie, że On leczy wszystkie nasze choroby. No, dlatego, kochani, warto czytać, poznawać, stosować i oczekiwać, żeby to On wszystko zabezpieczył. Tak jak w Psalmie sto siódmym, wersecie dwudziestym posłał swoje słowo, aby nas uzdrowić i wyrwać z niemocy nasze życie. Amen?
Amen.
<clears throat> Aklamacja. Dzisiaj mamy Łukasz piętnaście osiemnaście. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. No, może wiecie, z czego to jest fragment, jak już piętnasty Łukasza to już sugeruje, więc nawet nie ma co teraz tego rozważać, bo to za chwilę będzie w przypowieści o synu marnotrawnym, czyli o nas.
Albo o dobrym ojcu.
Albo dobrym ojcu, to my lubimy tak. O marnotrawnym ojcu było nawet.
Bo
Marnotrawię miłość na swoje dzieci. Dobra, no to kto czyta?
Proś, ciebie prosimy.
Ale znowuż ja. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Odpowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: ojcze, daj mi część własności, którą na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem.
Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do sług swoich: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele, zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. <clears throat> Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął i odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Amen.
<clears throat> Czytając tę Ewangelię, ma się wrażenie, że Bóg jest jakiś taki naiwnie dobry. Nie? <laughs> Jakby to, co mnie porusza w tym, że no po prostu ten młodszy syn przyszedł i powiedział: daj mi, daj mi. Nie da się zatrzymać dziecka przy sobie, jak chce odejść. Nie? I ten, to jest w ogóle niesamowite, że ten ojciec, szanując wolność tego dziecka, bo bez wolności nie ma miłości, szanując wolność tego dziecka, daje mu, po prostu daje. Mówi: chcesz iść, idź. Chcesz się przekonać, jak jest, przekonaj się. Nie? I jakby jak, jak czytam te słowa, to mam wrażenie, że on jakby odprowadza go do tego miejsca, w którym zostaje, jakby do, do granicy i zostawia tego syna. On idzie dalej w stronę zła. Bóg już tej, tej granicy nie przekracza. Jakby zostaje w tym miejscu wciąż oczeku, oczekując na powrót tego młodszego syna. I to jest strasznie poruszające dla mnie, że e, Wiecie, można podążać za dzieckiem, które ginie i bez przerwy wytykać mu, co źle robi. I to dziecko będzie bez przerwy się od ciebie oddalało. Trzeba mu pozwolić odejść. I to, ta, ta zgoda Boga na odejście, ta zgoda na, na to, żeby dziecko doświadczyło wolności, obojętne jaka ona nie, by nie była, jest dla mnie bardzo poruszająca w, w tym, w tym fragmencie. I to, że on nie idzie, w, żeby na przykład zobaczyć, gdzie jest ten, to dziecko. I kiedyś pytałem Boga, jak, jak rozważałem tą Ewangelię, pytałem Go, dlaczego nie poszedłeś, dlaczego tam się nie znalazłeś, dlaczego go nie wyratowałeś w tym najtrudniejszym położeniu. Bóg mi odpowiedział, wtedy pamiętam, że to mnie tak dotknęło, że czasami moment, kiedy wchodzimy w miejsce, w którym zobaczymy najgorsze zło człowieka, jest momentem, kiedy odetniemy go od możliwości powrotu. Ten człowiek, ten dziecko, obojętne do kogo tam nie, nie idziemy, jeżeli nie zostaniemy tam zaproszeni, to znaczy, że on nie chce, żebyśmy widzieli, jak jest upodlony. I, i, i czasami jakby wejście w to miejsce jest niemoż- jakby uniemożliwia powrót temu dziecku. Po prostu uniemożliwia. Ono nigdy nie wróci, bo, bo ma świadomość tego, że ty możesz mieć obraz najbardziej upodlonego, e, upo, upodlonego tego dziecka.
Uzna zielonego strony.
I to jest dla mnie jedna z najbardziej poruszających rzeczy w, w tej Ewangelii, że Bóg się zatrzymuje, ale jednocześnie czeka, tak wiernie czeka, żeby, żeby to dziecko wykonało krok zwrotny. I kiedy ono wraca, Bóg jakby wychodzi do przodu, jakby jest gotowy do tego, żeby przyjąć. I, mów, i nie pozwala temu synowi nawet powiedzieć, że on nie jest godny. Od razu mówi, nie, nie, nie. Wracasz, to ja cię czynię godnym. Od razu cię czynię godnym. Nie mam dla ciebie warunków wstępnych powrotu. Ty mówisz, że zrobiłeś źle, doświadczyłeś wszystkiego, co było złe. Ty już wiesz, nic więcej ci nie muszę mówić. W ogóle się nie, od, nie odwołuję do zła. On ma od razu dobro. I to jest no, piękny obraz Boga, taki w, w tej Ewangelii. I to mnie bardzo porusza. No i, no i porusza mnie niestety kontrast tego, no w jaki sposób my ludzie, my bracia, witamy tych, którzy powrócą, powracają. A pomyślmy sobie o naszych pięknych kościołach, do których wchodzi taki właśnie z tego gnoju, z tego oblepiony tym świńskim błotem człowieka. A jak go witamy? Czy my na pewno mamy taki obraz? Czy my jesteśmy na pewno tymi, którzy reprezentują Boga?
Ojca. <laughs> No, no, to jest zawsze trudne. Ale mnie jeszcze druga rzecz porusza w tej Ewangelii, no ten drugi syn, nie?
No właśnie.
Mi nie dałeś, jemu dałeś, mi nie dałeś, nie? I powiem wam, że w dużej mierze ja tą postawę widzę w Kościele, nie? Czy też mogę powiedzieć, no widzę w sobie też, że czasami się zdarzało, nie? Że no, yy, było zdarzało jako czas przeszły, tak, ale zdarzało się, że to dlaczego on ma takie coś, a ja nie, że yy, zazdrościłem tym ludziom, którzy się nawracają z takiego dużego bagna, z takiego potężnego. No, choć wiadomo, no, moje życie jest usłane różami, ale, ale, a są kolce, a oni już bez kolcy mają, to jest oni mają, to oni dostają fiołki.
<laughs> Ale kolce są jeszcze w tych różach, czy już w ogóle? A, oni od razu bez kolców. Mhm. Mhm.
Fiołki <laughs> po tulipany. Nie, dobra, dobra, ja się śmieję, ale zobaczcie, czy ja czasami nie mam takiej postawy, wiecie, bo właśnie to my w tym kościele lubimy sobie wszystko poukładać, my jesteśmy tacy, tacy, tacy i tacy. Nagle przychodzi ktoś zupełnie z innej bajki, o, dla ciebie tu miejsca nie ma. A u ojca miejsce jest, więc właśnie, czy ja jestem reprezentantem? Pytanie, czy starszy brat dzisiaj był reprezentantem ojca? No na pewno nie. Na pewno nie był reprezentantem ojca, czyli nie przeszedł w myślenie ojca, nie? Czyli kim był? Był człowiekiem, który całe życie był niewolnikiem u ojca, którego nigdy nie ubezwłasnowolnił. Całe życie miał mentalność niewolnika, a nie mentalność syna. On cały czas próbował na coś zasłużyć, on cały czas konkurował, on cały czas no, czuł się też przez to lepszy na przykład do powrotu syna. Wow, zobacz, ja przy tobie jestem, ja przy tobie trwam. Kochani, no, może być ta postawa nas gdzieś nie dopadła, bo <clears throat> źle się poczujemy w pewnym momencie, więc myślę, że warto o tym też pomyśleć.
Jeszcze chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Zobaczcie, że w tej Ewangelii to Jezus opowiada tą, tę przypowieść i Jezus jest tym, który jest posłany przez Ojca, jakby nie, w taki sposób w miejsca do, do tego świata, który podlega złemu, i to On jakby jest tym, który wnosi światło, ale jakby to jest tak jakby z boku ktoś przychodził z podpowiedzią, jest powrót do Ojca, możesz wrócić, możesz wrócić, tam nie ma, w nim nie ma zła, w nim nie ma chęci odwetu. Spróbuj wrócić, nie? Tak jakby ten syn, który jest w jakimś bagnie, słuchał taką, słyszał taką dobrą podpowiedź od tego Jezusa, który się objawił w świecie, który jest Bogiem, ale ukrytym w ciele, objawionym, objawiającym Ojca, niosącym nam tą podpowiedź jakby w, w tych trudnych momentach. I, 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 i On jest tym, który podpowiada nam, wróć do Ojca, wróć do Ojca, wróć do Ojca.
No więc co? Wracamy.
Wracamy.
Amen.
Amen.
Więc Ojcze, dziękujemy Ci, zawsze jest ten, ta możliwość powrotu. Ty zawsze czekasz.
Ty nie przekraczasz naszej wolności w niczym.
Dziękuję Ci za Jezusa.
I dziękuję za to, że taki właśnie jesteś. Dziękuję, że Ty pokazujesz nam przez swoje słowo prawdę o sobie, a tym samym też i prawdę o nas.
Dziękuję Ci za Jezusa. Dziękuję Ci za to, że
Możemy dzięki temu odkryć.
On jest tym, który Ciebie objawia.
A Panie, tylko ta prawda może nas doprowadzać do wolności. Więc dziękuję, Ojcze, za każde nasze nawrócenie, małe, duże, historyczne, obecne, aktualne.
Błogosławię Cię.
Dziękuję, Ojcze, za to, że możemy zawsze w nowy sposób spojrzeć na Ciebie i zawsze odkryć nowe rzeczy w relacji z Tobą. I dziękuję, że Ty, niezależnie od tego, co ja dzisiaj wybiorę, ciągle na mnie czekasz. Dziękuję za Twoją dobroć, dziękuję za Twoje marnotrawienie miłości. I dziękuję też za to, że Ty nas uczysz jako ojców, Ty nas uczysz jako rodziców, <clears throat> tego, byśmy też umieli marnotrawić miłość, marnotrawić miłość, żeby te dzieci, które nam dałeś na przechowanie, na jakiś czas, na wychowanie, miały pewność w sercu, że mają gdzie wrócić, niezależnie od tego, co zrobią.
Dla nas to
A szczególnie, Panie, dzisiaj, kiedy rodzina jest tak mocno wystawiana na próbę w tych czasach, spraw, Panie, byśmy takimi rodzicami się stawali. Tobie wszelka chwała i wszelka cześć.
na wieki wieków.
Amen.
Amen.
No to chwała Ojcu Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków.
I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Amen. Błogosławionego dobrego dnia i do zobaczenia, jak Bóg pozwoli, w poniedziałek, chyba że w niedzielę w Wawrowie. Para! Z Bogiem!
Z Bogiem.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.